Najpierw zaczniemy od tego, że świetna majówka miała być pogoda, a tutaj nam psikusa to zrobiło, także zaczynamy od tego, a później powiem tak, jest zawsze problem z kontuzjowanymi, bo teraz po dwóch jednostkach treningowych wypadł nam Kamil Kosowski jeszcze z tego e, składu, z tej osiemnastki, doznał kontuzji, rozjechał się nam na wczorajszym treningu, także nie możemy z jego usług skorzystać w meczu z Lechem. No i tak jak było wcześniej, Jaliens, Czekaj i Jovanowicz, który i Parejko. To są osoby kontuzjowane, które są. I czekamy na decyzję co do Sobola, bo nie wyszedł na wczorajszy trening z tego względu, że ma problem z Achillesem, który miał operowany i czekamy, czy jest już w stanie dojść do pełnej dyspozycji, żeby móc grać. Także decyzja dopiero będzie po, po treningu, jak będzie ta sytuacja wyglądała. Tak, słabiej to wyglądało w defensywie i tak jak mówię, Radek był tą ostoją, która można powiedzieć na, napędzała zespół, dawała taki spokój i tak jak on zawsze walczył w stu procentach, oddawał to, co ma najlepsze serce i charakter na boisku. Jest, jest wariant, bo i Alan Uryga może grać na defensywnym pomocniku i Chrapek może grać na defensywnym też. Tak, szedł z treningu, ale rozmawialiśmy z doktorem, to nie jest jakaś kontuzja poważna, także yy, rozjechał się i wolałem, żeby nie uczestniczył dalej w jednostce treningowej, tylko żeby poszedł i zrobił sobie zabieg. Doktor powiedział, że będzie wszystko w porządku, także na Lecha będziemy go mieć. <clears throat> Nie powiedziałbym, że jedziemy na luzie, jedziemy zagrać tam dobry mecz. Wiadomo rzeczą jest, że Lech jest dobrą drużyną, jest dobrze poukładana teraz. Można powiedzieć, że jest na topie, idzie im de facto kilka meczów pod rząd wygrała. I wiadomo rzeczą, że mecze jak wygrywasz, to się napędza ten kołowrotek i lepiej się czujesz. A to jest taki mecz, do którego nie, nie trzeba motywować specjalnie zawodników. Wiedzą, z kim grają, przeciwko komu grają, wiedzą, jacy zawodnicy tam grają, także myślę, że może być to dobry mecz z tego względu, że też publiczność ma dopisać, a mecz tutaj z Legią pokazał, że jak jest troszeczkę więcej adrenalinki, stać jest na to nas, żeby dobrze zagrać dobry mecz. Jeszcze mamy dzisiejszy dzień, także tutaj mamy dwie opcje takie, żeby ustawić zespół. Wiadomo rzeczą jest, że trzeba ich przede wszystkim nastawić tak, żeby konsekwentnie przez dziewięćdziesiąt minut byli skoncentrowani i żeby grać przez te dziewięćdziesiąt minut, żeby nie było takich momentów w meczu, jak nieraz pokazały, że dwie trzy minuty dekoncentracji powodowało to, że te, traciliśmy bramki i przegrywaliśmy te mecze albo remisowaliśmy. A tutaj jednak Lech zmusi nas do tego, żeby grać skoncentrowanym przez te dziewięćdziesiąt minut. Już wiem, na kogo postawić, także tutaj nie mam dylematu, już jest, można powiedzieć, przód obstawiony. Większy problem mamy w defensywie, bo mamy tam mało ludzi, a przód jest już mniej więcej wykreowany. To znaczy, to był incydent, to, to była sytuacja, gdzie Rafał przegrywał W, w gierce. Dla mnie to był pozytyw z tego względu, że chciał wygrać. To jest coś takiego, co brakowało nam nawet w treningach, gdzie charakter wychodzi wtedy, chce wygrać za wszelką cenę, chce zdobyć to, można powiedzieć, bramkę, punkty. I tutaj tak samo było. Posprzeczali się, a ja nie będę dochodził kto z kim, za co, tylko wyrzuciłem obydwóch i tyle. Nie, nie ma żadnego wpływu. Mówię, oni sobie wyjaśnili już w drodze, ale ja nie będę dochodził, nie jestem policjantem. A oni sobie to po drodze wyjaśnili.